Siemanko, czy wiedzieliście o tym, że za brzydką twarz możecie zostać wycięci z polskiej telewizji? A dowód na to jest bardzo prosty, gdyż obejrzyjcie sobie polską scenę z odcinka Korzenie.
Niebezpieczeństwo.
Słuchajcie, wiem, że jesteśmy smutni, ale
Ewidentnie widać tutaj, że jak Darwin wylatuje z ciężarówki, to nagle mamy przeskok na inną scenę, gdzie to Darwin jedzie na jakimś samochodzie. I tutaj na zagranicznym YouTubie możemy zobaczyć pełną scenę, skąd Darwin nagle się znalazł na tym innym samochodzie. Ale że Polska to Polska i stwierdzili, że ta twarz Darwina, na którą jest zbliżenie, za bardzo będzie straszyć dzieci, to postanowili wyciąć tą scenę. Jednakże to jest dopiero pierwsza wycięta scena z niesamowitego świata Gumballa. Tak więc rozsiądź się wygodnie, zostaw tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, bo to ciebie nie kosztuje, a warto. I przechodzimy od razu już do kolejnych usuniętych scen. A więc to nie była jedyna usunięta scena z tego odcinka, gdyż jeszcze została nam tutaj usunięta scena, gdzie to Anais bije Gumballa. Za jakże iż niesamowity powód, jakim niby była przemoc. No ale każdy, co ma brata lub siostrę, wie, jak to jest, gdy się ma rodzeństwo. Dlatego powód usunięcia tej sceny jak dla mnie jest mocno przesadzony. Teraz wam pokażę piękną polską scenę, jak się powinno naprawiać zlew. No wystarczy troszeczkę nim poruszać i po problemie. No jednak nie do końca, bo w zagranicznej wersji jeszcze mieliśmy scenę, gdzie to Gumball połyka całe te pomyje, a potem żygał nimi na Darwina. W sumie żyganie na innych ludzi nie za fajne jest. Ale to nie dlatego ta scena została tutaj usunięta, a dlatego, by taka scena w kreskówce skierowanej głównie do młodej widowni nie zachęcała dzieci do próbowania picia pomyi z zlewu. Natomiast kolejna scena jest nad wyraz obrzydliwa, według mnie, i się cieszę, że ją usunęli z polskiej telewizji.
Matko, ale to obrzydliwe!
Bo w odcinku Małpa mieliśmy dostać scenę, gdzie to Gumballa język miał zostać polizany przez panną Simian. No fujka. Nie wiem, czy to zostało usunięte, bo to wyglądało źle, czy to dlatego, że miałoby sugerować lizanie się ucznia z nauczycielką. W każdym bądź razie przejdźmy do sceny, która została usunięta z odcinka Gwiazdka, w którym to Richard chce naprawić wszystkie swoje złe uczynki. I w zagranicznej wersji językowej mamy naszego wielkiego żółtego gościa na łóżku, z zawieszonymi nogami. I w momencie, kiedy do niego wchodzi Richard, tutaj krzyczy przyj. No bo on pomylił tego gościa z panią. I w sumie jest to całkiem zabawna scena, ale bardziej sądzę, że ona się w Polsce nie pojawiła dlatego, że takie podwieszanie nóg może nam sugerować, że nasz żółty gościu miał robione jakieś badanie swojego wylotu. A może po prostu mu się jego rura wydechowa zakorkowała i musieli chłopowi ją odetkać. No obie sytuacje są tutaj bardzo możliwe. Kolejna usunięta scena jest w odcinku Pomocnik, gdzie to nasze dwie postacie zaczynają ze sobą walczyć na niewidzialne bronie. I w Polsce po kwestii Gumballa niewidzialne działa mamy od razu przejście do kolejnej sceny.
Chyba, że przebije mój niewidzialny czołg! Niewidzialne działa! Ognia!
Jednakże w zagranicznej wersji mamy chwilę po tym Darwina, który chce użyć bomby atomowej, a Gumball go od tego powstrzymuje.
Don't make me use my invisible nuke. You fool, you'll Wipe us both out! Okay, truce. Let's just
I ta scena musiała z tego odcinka zostać usunięta albo za słowo gamoń, co Gumball powiedział do Darwina, albo za bombę atomową. Jeden z tych dwóch powodów spowodował, że nie dostaliśmy tej sceny w Polsce. Ode mnie dzisiaj to na tyle, jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw tutaj koniecznie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, by nie przegapić żadnych innych odcinków. No i trzymajcie się ciepło, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you?